Kochani, minął kolejny tydzień, a to oznacza, że przed nami następna szkółka online. Wszyscy z niecierpliwością czekamy na nasze cotygodniowe niedzielne spotkania, ale jesteśmy wdzięczni Panu Bogu, że chociaż w taki sposób możemy opowiedzieć Wam kolejną historię biblijną. A zatem zapraszam Was do wspólnego oglądania i śpiewania, a tematem przewodnim dzisiejszego naszego spotkania będzie wiara.
Dzień dobry. Dziś jesteśmy w troszkę powiększonym składzie, bo oprócz mnie i oprócz wujka Alana, który gra na klawiszach, jest z nami jeszcze wujek Kuba, który będzie dla was grał na gitarze. Wykonamy piosenkę, którą śpiewaliście już na szkółkach i która świetnie pasuje do dzisiejszego tematu. Jej słowa pochodzą z Pisma Świętego, z Księgi Izajasza z czterdziestego rozdziału, to jest wiersz trzydziesty pierwszy. I mówi o tym, że ci, którzy zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły i biegną bez zmęczenia. Spróbujmy razem. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Teraz spróbujmy sobie zaśpiewać tą piosenkę w wesoły i skoczny sposób, jakbyśmy wychodzili na plac zabaw albo jechali na wakacje, bo to zazwyczaj jest dobry czas, który zawdzięczamy Panu Bogu, bo to On nam daje każdy nowy dzień, On nam daje nogi do biegania, skakania, tańczenia i dużo, dużo siły do zabawy. Uwaga! Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia.
Świetnie!
Ale nie zawsze jest wesoło i przyjemnie. Czasem nam się straszliwie nudzi, kiedy na dworze jest zimno i pada, lub kiedy za kimś tęsknimy, lub kiedy jesteśmy chorzy i nas coś boli. To wcale nie jest miłe.
Każdy z nas może pamiętać, że Pan Bóg jest z nami cały czas. Nawet w najtrudniejszym czasie On chce, abyśmy Mu zaufali. On chce nas pocieszać i dodawać nam sił. Dlatego, kiedy jesteśmy bardzo, bardzo smutni, możemy zaśpiewać to tak. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Mieliśmy już zwykły dzień, mieliśmy wesoły czas zabawy, mieliśmy czas smutku, a teraz zaśpiewamy już ostatni raz, tylko teraz spokojnie, na luzie, powoli, bo to jest czas odpoczynku. Po całym dniu atrakcji każdy musi odpocząć i wtedy także możemy przychodzić do Pana Boga w modlitwie i w uwielbieniu, aby w Nim odpoczywać. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia.
Dzień dobry, kochane dzieci. Bardzo się cieszę, że znów się widzimy. Nie mogłam się doczekać. Mam nadzieję, że macie się dobrze i że jesteście tak uśmiechnięte jak ja.
Chciałabym was zapytać, czy może wiecie, co to znaczy takie słowo wiara? Może wiele razy już słyszeliście to słowo w domu, w kościele, ale ja dzisiaj chcę was zapytać o to słowo wiara, czy jest dla was ważne i czy coś znaczy. W Biblii czytamy, że wiara jest podstawą tego, czego się, co tutaj jest napisane, przeczytajcie, spodziewamy. Czyli wiara jest podstawą tego, czego się spodziewamy. I uwaga, ciąg dalszy. I dowodem tego, czego nie widzimy. Zobaczcie, nie widzę, nie widzę, nie widzę. Tak? Czyli wiara jest podstawą tego, czego się spodziewamy i dowodem tego, czego nie widzimy. Hmm. Ciekawe, co Paweł miał na myśli, kiedy to pisał. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Wiecie co? Może chodziło mu o to, że czasami w naszym życiu istnieją rzeczy, które wiemy, że są, ale ich nie widzimy, a czasami musimy komuś zaufać, czyli uwierzyć. I chciałabym opowiedzieć Wam o tym, co kiedyś mi się przydarzyło. Słuchajcie, moi drodzy, ja uwielbiam chodzić na basen z moim tatą i umiem bardzo dobrze pływać. Mam nadzieję, że Wy też lubicie chodzić na basen i lubicie pływać tak jak ja. Wiecie co, ja uwielbiam pływać żabką, ale muszę się Wam do czegoś przyznać. Pewnego razu miałam skoczyć ze słupka do wody na bombę. Ale bardzo się bałam, tak się bałam, oczy zamykałam, tak się bałam, że coś mi się stanie. Ale mój tata jednak obiecał mi, że będzie stał w wodzie i złapie mnie i nic mi się nie stanie. Wiecie co? Uwierzyłam tatusiowi w to, co mówił i skoczyłam.
Było dokładnie tak, jak tata mówił. Od tego momentu rozumiem, co to znaczy wierzyć komuś. Wiecie co? Ważne jest to, komu ufamy i komu wierzymy. Jeśli ktoś, komu zawsze warto ufać, jest ktoś. A tym kimś jest Pan Bóg. Moi drodzy, chciałam wam coś pokazać. Zobaczcie. To jest moja wiara. I hmm, tak naprawdę to ufam tutaj sobie tylko sama sobie. Ufam w moje możliwości, w to, co potrafię, w to, co mogę. Swoje zaufanie pokładam w sobie. I zobaczcie, czy coś się stanie z moją wiarą? Hmm. Tu coś się dzieje? Hmm. Nic się nie dzieje. Hmm. Nic się nie dzieje. Ale zobaczcie, jeżeli ja swoją wiarę pokładam w Panu Bogu, zobaczcie, to jest moja wiara, którą pokładam w moim Panu Bogu, Ojcu Wszechmogącym. Zobaczcie, czy coś się będzie działo, jeżeli ja zaufam Panu Jezusowi? Zobaczcie, zobaczcie, co się dzieje. To jest mój Pan Bóg, mój Bóg, jedyny Ojciec, któremu zaufałam. I chociaż Go nie widzę, to jednak wiem, że istnieje, bo Pan Bóg obiecał, że nigdy mnie ani ciebie nie opuści. Będzie kochał nas zawsze, będzie nam pomagał, będzie nas pocieszał, a my będziemy przy Nim bezpieczni. To Pan Bóg jest tym, któremu zawsze warto wierzyć i ufać. Do zobaczenia.
Witam Was, kochani, z takim oto wiatraczkiem. Zachęcam Was do zrobienia go razem ze mną. Jak wiecie, wiary nie widać. Tak samo jak nie widać wiatru czy podmuchu powietrza, który właśnie porusza tym wiatraczkiem i powoduje, że pięknie się kręci i mieni. Podobnie jak nasza wiara, której nie widać, a pięknie nas na, napędza i przemienia nasze życie. Dlatego zrobimy taki właśnie wiatrak, żeby przypominał nam y, o naszej wierze w Boga. Y, teraz podam Wam listę materiałów, które użyjemy do zrobienia naszego wiatraku.
Ja mam zrobiony kolor w kolorze zielonym, bo bardzo lubię ten kolor. Jest taki wiosenny, kolor nadziei, fajnie się kręci. Będziemy potrzebować kartkę. Jeśli chcecie zrobić jednokolorową, to wybierzecie sobie kolor i użyjemy jednej kartki. Jeśli chcecie robić dwukolorowy wiatrak, to polecam, żebyście skleili sobie dwie kartki w, jak, w całość. Czyli ja tutaj mam różową i mam zieloną kartkę sklejoną razem. I powstała mi cała jedna kartka. Będziemy potrzebować nożyczki, klej, yy, jakiś patyczek. Yy, może to być patyczek z ogrodu, może to być, yy, może to być zwykła rurka na napoje. Ja użyję pędzla, dlatego że ja bardzo lubię pędzle i mam kilka takich drewnianych pędzli i wsadzę sobie później ten wiatrak w moją kolekcję pędzli i tam będzie mi przypominał o mojej wierze. Potrzebujemy pineski, zwykłej biurowej pineski, takiej właśnie coś, zobaczcie. Jeśli nie macie pineski, możemy użyć szpilkę, ale szpilka jest dłuższa, ma dłuższe ostrze, dlatego żeby zabezpieczyć to ostrze, jeszcze będziemy potrzebować malutki kawałek słomki do napojów, żeby ją, żeby to ostrze później tutaj zabezpieczyć i żeby nas to nie skaleczyło. Będziemy potrzebować już taką malutkie kółeczko wycięte z papieru. Zatem do dzieła. Chciałabym Wam tylko pokazać, jak wygląda wiatraczek z, z papieru jednokolorowego, a jak wygląda z papieru dwukolorowego. Tu jest kolor różowo-zielony, a ten mamy zielony. Jeśli nie macie papieru, który jest dwukolorowy, dwóch różnych kartek, żeby można było je skleić, bierzecie zwykłą białą kartkę A cztery, malujecie ją farbami na kolor, który Wam pasuje. Z drugiej strony możecie użyć kleju, wysmarować kartkę klejem, posypać brokatem. Co robimy teraz? Teraz bierzemy taką kartkę, zginamy ją do linii, do brzegowej linii, którą mamy tutaj w ten, w ten sposób, zobaczcie. Powstaje nam trójkąt. Nożyczkami odcinamy nadmiar papieru.
To już nam nie będzie potrzebne, będziemy używać tylko tego trójkąciku. Otwieramy kartkę. Jak tu mamy zgięcie, to te dwa rogi chwytamy i znowu zginamy kartkę. Zobaczcie, i powstaje nam znowu trójkąt, z tym, że już z taką linią. Nożyczkami będziemy nacinać teraz te linie, które tutaj mamy. Pamiętając o tym, żeby zostawić około jednego centymetra niedociętego papieru. Zaraz Wam pokażę. Tu jest linia gięcia. Tniemy wzdłuż tej linii, zatrzymując się około jednego centymetra. Czyli między środkiem a linią cięcia zostawiamy jeden centymetr. Robimy to wszystko tak samo z każdej strony linii gięcia. Widzicie, coś nam, mamy coś takiego. Jeśli macie papier dwustronny, z dwóch stron pomalowany różnymi kolorami, wybieracie sobie kolor, który Wam bardziej się podoba. Bierzecie klej i na samym środku, w łączeniu wszystkich linii, dajecie odrobinę kleju. Chwytacie jeden róg, czyli jeden taki trójkącik i tą stroną, czyli pierwszą stroną jak chwycicie, wzdłuż linii cięcia przyklejacie samą końcówkę na środku, uważając, żeby ten odcinek nie został zgnieciony. On musi być taki fajnie zaokrąglony. Musicie chwileczkę sobie podtrzymać ten róg, żeby Wam klej związał z papierem, ale to jest szybciutko. Robicie to samo z następnym kawałkiem, czyli zaczynacie od, jakby od tej y, następnej strony, czyli jak tu macie, zobaczcie, tu jest taka, ta, ta, ten kawałek, to chwytacie tą pierwszą, ten pierwszy róg i przyklejamy. I znowu chwytamy i przyklejamy. Musicie trzymać chwileczkę paluszkiem sobie tu na samym środeczku, żeby Wam ten klej jednak się związał. I znowu chwytamy paluszkiem tutaj I przyciskamy do środeczka. I jak zauważyliście, już nam powstał fajny wiatraczek, którego trzeba tylko wykończyć. Zobaczcie, widzicie? No. Żeby to nam y, bardziej y, przylegało, mieliśmy przygotować sobie tutaj kółeczko. No, ja miałam przygotowane, ale gdzieś mi uciekło. Już sobie zrobię. Mam kółeczko, zobaczcie. Yy, bierzemy klej, nakładamy odrobinkę kleju na to kółeczko i znowu dociskamy tutaj na sam środek, żeby połączyć te wszystkie nasze rogi. Teraz chcę Wam pokazać, że już ten wiatrak ma swój taki fajną formę, swoją formę. Fajnie by było to troszeczkę przytrzymać czymś, żeby się to nam związało. Ja sobie użyję tutaj takiego metra, bo akurat mam pod ręką. Przygotuję sobie teraz nasz patyczek. Mamy patyczek, szpileczkę i będziemy mocować to do wiatraczku. Przebijamy sam środek tego kółka pineską. Tutaj bym prosiła Was, żebyście poprosili rodziców, żeby Wam przebili to, żebyście sobie paluszków nie pokuli. I wbijamy to w nasz patyczek, przygotowany wcześniej patyczek. Słuchajcie, zobaczcie. I już mamy, on tak wygląda z tyłu, a tak wygląda z przodu. Jeśli używalibyście szpilki, choć powiem szczerze, nie polecam, to później musicie ten wystający kawałek zabezpieczyć przed uszkodzeniem, ukuciem palca. Dlatego nacinacie sobie kawałeczek plastikowej rureczki do napojów, wkładacie ją tutaj do nadmiaru i fajnie by było, fajnie jeszcze takim korkiem docisnąć. Zaraz Wam to pokażę. Tu mamy nadmiar, dobrze.
Tak. I tutaj dociskamy koreczkiem. I czyli po prostu Wam nic ostrego nie wystaje. Ale myślę, że w domu każdy ma pineskę, więc z pineską możecie coś takiego zrobić. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę i do zobaczenia na następnej szkółki. Pa, pa!
Kochani, na zakończenie naszych zajęć chciałabym się z Wami pomodlić i zachęcić Was, abyście to zrobili w swoich domach. Słyszeliście, że wiara jest bardzo ważna, bo to właśnie wiara w Pana Jezusa i Jego dzieło dokonane na krzyżu, na Golgocie sprawia, że możemy nazywać się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy. Dlatego podziękujmy Bogu za to. Panie Jezu, dziękuję Ci za to, że mogę wierzyć w Ciebie, w Twoją śmierć na krzyżu za moje grzechy. Dziękuję, że mogę być Twoim dzieckiem i że jesteś blisko mnie. Dziękuję Ci za to, że mnie kochasz, za to, że przebaczasz moje grzechy. Panie, spraw, aby moja wiara w Ciebie nigdy się nie zachwiała. Była silna nawet wtedy, gdy przechodzę przez różne problemy. Proszę, pobłogosław to słowo, które słyszeliśmy. Proszę Cię, aby ono było głęboko w naszych sercach. Amen.